No i jak widzicie, mój plan się nie powiódł, bo jestem z powrotem na Speed Triple, tylko że zwykłym. Tamten był R S, taka jest różnica. Ale tutaj muszę zrobić ten sam numer. Pamperek. A, quick shifter, pamiętaj. Automatycznie ręka mi się przemyka, muszę o tym myśleć, żeby nie zamykać gazu. Strasznie dziwnie działa ta wajcha od kierunkowskazów. Ma taki bardzo mały skok. Nie jest to tradycyjny taki mechaniczny przycisk, przełącznik, tylko właśnie taki króciutki. I tak samo wyłączanie. Też trzeba delikatniutko wcisnąć, jakby był jakiś mikro switch. No nie, downshiftera nie ma. Downshiftera nie ma. Pozycja jest bardzo podobna, bo to właściwie jest <clears throat> to właściwie jest ten sam motocykl, tylko w wersji drogowej, normalnej. Tamto jest R S. Jest mocniejszy. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo mówię, no nieprzygotowany przyjechałem. Więc po prostu tylko sugeruję się tym, co, co widzę na miejscu. Nie zamykać gazu i bieg w górę. Quick shifter ładnie działa. Pewnie strzela w wydech. Mała redukcja. Jeszcze jedna. Dobra, już poczekamy, nie będziemy tacy. Jak obroty silnika rosną, nie, nie zauważyłem tego w tamtym modelu, ale prawdopodobnie jest tak samo, bo wyświetlacz jest identyczny. To, to skala e, obrotomierza zamienia się na czerwono. Dobra, muszę, muszę go wyprzedzić, bo mi uciekną. Ale nie, ten jest łagodniejszy. Ale hamulce są piekielnie fajne. Wystarczy musnąć delikatnie palcem i od razu czujemy, jak się wgryzają w tarczę. <laughs> Fajnie świerszczy, mi się też to podoba, takie świerszczenie. Nie wiem, czy to dobiega stricte z silnika, a raczej tak. Ten?
No.
<laughs>
Ale to to kurwa petarda.
Ty widziałeś to? Stary, ja mu opór, kurwa, czwórka do odcina, to nie chcę iść dalej.
A co?
Piątka i zamuła, wskazówka w dół.
Weź, weź sobie tamten.
A co to za pojemność?
Każdy, nie tankuje?
Tak, tak, ale weź sobie tamtego, ja, drugi. Tryka. No, ja pierdolę, to jest petarda, nie?
No, ile to tam ma? sto pięćdziesiąt chyba, nie?
sto sześćdziesiąt.
Nie wiem, ale kurwa, jechałem z górki na przyspieszenie, wychodziłem z górki, to mi koło szło, nie? W górę.
No ten, ten jest, ten jest dziadkowóz, nie? To sam widziałeś ty. Ja praktycznie cały czas maneta w opór, nie? Ale to ogólnie niby takie sto czterdzieści, a jedzie stabilnie.